Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, nie szuka. Kiedy cierpienie, kiedy zwątpienie serce Ci na wskroś przepali, gdy grom się zbliża, pośpiesz do krzyża, On Ciebie wesprze, ocali. Drodzy w Chrystusie Panu, siostry i bracia, krzyż Chrystusa i cała mądrość w nim zawarta jest wielką tajemnicą wiary. Dla chrześcijanina krzyż jest przede wszystkim znakiem nieprawdopodobnej miłości Boga do człowieka. Dziękujemy Bogu za zrozumienie tej prawdy, że na krzyżu dokonało się nasze zbawienie, że na krzyżu objawiła się Jego miłość do nas, grzeszników. Jeszcze bardziej starajmy się przylgnąć do nauki świętego Pawła, który twierdził, że dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, nie ma już potępienia. Potępienie wyczerpało w nim swój bieg i ustąpiło miejsca przebaczeniu i błogosławieństwu. Teraz krzyż ukazuje się nam jako chluba i chwała. Apostołowie bardzo dobrze zrozumieli istotę krzyża Chrystusowego i gotowi byli umierać w jego obronie. Święty Piotr w jednym ze swoich listów napisał: Chrystus cierpiał za was i zostawił wam wzór, abyście szli za nim jego śladami. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli. Krwią Jego zostaliśmy uzdrowieni. Zaś święty Paweł, całkowicie oddany służbie Chrystusowi, stwierdził, że nie chce znać niczego więcej, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. Żyjemy w czasach, w których wielu ludzi wciąż neguje krzyż. Przeciw niemu występuje, uważając go za niepotrzebny i nieistotny w życiu ludzkim. Dlatego też my, wierzący w Chrystusa i kochający Go, musimy tym bardziej zgłębiać sens Chrystusowego krzyża i bronić go.
W jednym z numerów Przewodnika Katolickiego został umieszczony wywiad z popularnym dziennikarzem telewizyjnym, prowadzącym najczęściej programy sportowe, Przemysławem Babiarzem. Wywiad ten zatytułowano Absurdalna rzeczywistość bez krzyża. Dziennikarz stwierdził, iż część ludzi wierzących przyjmuje, że miejsce krzyża jest w kościele. Dla mnie, mówi dziennikarz, krzyż nie jest sprawą prywatną. Krzyż przecież wpływa na relacje z innymi osobami, na ich sposób życia, na jego sens, na cele, które sobie w nim stawiają. Dlatego krzyż i wiara to nie sprawa prywatna. Świat, dodaje dalej, opowiadający się za świecką przestrzenią publiczną, jest w gruncie rzeczy przeciw krzyżowi. Obecność krzyża w życiu publicznym ma rozmaite konsekwencje, dlatego że dzięki niemu możemy odwoływać się do wartości, które budują społeczeństwo, wspólnotę. Krzyż to każda sytuacja, w której mamy się wyrzec własnej wygody, podjąć trud obrony jakiejś wartości, rezygnując przy tym z własnej korzyści. Przecież bez umocowania w krzyżu taka sytuacja jest zdecydowanie niewłaściwa. Tak jak na urodzenie kalekiego dziecka i jego wychowania bez, jest bezzasadna, niezrozumiała i absurdalna. Tyle świadectwo współczesnego dziennikarza, który nie boi mówić się o krzyżu i jego znaczeniu, dostrzegając jego wartość i niezmierzone dobro. Zmienia się świat, zmienia się ludzkie życie, zmieniają się ustroje, warunki ludzkiego bytowania, a krzyż Chrystusa wciąż jest ten sam. Nie da się zmienić, nie da się zastąpić innym znakiem, nie da się zetrzeć go z powierzchni ziemi. Można go nie lubić, nawet nienawidzić. Można udawać, że się go nie widzi, ale on stoi niezależnie od jego przeciwników. On stoi, bo jego miejsce jest na ziemi, wśród ludzi, którzy zostali odkupieni. Jest niewzruszony, jak Jezus Chrystus, który jest wczoraj i dziś ten sam na wieki. Jest także niewzruszony, jak niewzruszone są ideały, za które Chrystus oddał życie na krzyżu. Swoim krzyżem wyjednał nam przebaczenie grzechów. Otworzył nam bramę do życia wiecznego.
Przy zwykłej polnej drodze stoi krzyż. Obok tego krzyża przechodzą różni ludzie. Jedni idąc obok niego uchylają czapki, przeżegnają się i idą dalej. I szła tą polną drogą młoda dziewczyna. Niosła bukiet czerwonych róż. Nie przeszła obojętnie, ale zatrzymała się, pomodliła, a potem te róże umieściła u stóp wiszącego na krzyżu Chrystusa. I poszła dalej. Po kilku dniach tą polną drogą biegnie młodzieniec. On, jak syn marnotrawny, powiedział do swoich rodziców: mam was dość. Znieważył swego ojca, zażądał części majątku i poszedł urządzić życie na własną rękę. Ale kiedy wszystko stracił i zmęczony biegnie teraz, w jego oczach jest rozpacz. Przystanął obok krzyża. Nie po to, by się pomodlić, ale by odpocząć. I nagle zaczyna krzyczeć: krew, krew. To nie krew, ale płatki róży zaczęły spadać na jego twarz i ręce. Ale on to przeżył tak, jakby to była krew z ran Chrystusowych. I dopiero teraz zrywa się, zauważa napis umieszczony pod krzyżem: czy ty przejdziesz obok mnie obojętnie? Przeczytał, zastanowił się, zadumał. A potem z jego młodego serca wyrywa się jęk, wołanie: nie, Jezu, nie przejdę obojętnie, wrócę do ojca, do matki, przeproszę ich. Ucałował to drzewo krzyża, a potem wrócił. Padł przed swoją matką na kolana, by przeprosić, by ucałować jej matczynej spracowane ręce. Wrócił do ojca, by prosić o wybaczenie. To właśnie spojrzenie na krzyż dało temu młodemu człowiekowi siłę, aby mógł wrócić w ramiona Ojca. Co uczynię ja, gdy z miłością spojrzę na krzyż? Jak zareaguję, gdy będę blisko Niego? W tym spojrzeniu na Chrystusowy krzyż winniśmy odkryć i zrozumieć, że krzyż to znak chwały i miłości. Krzyż, który niebo nam otwiera, z którym żyć pragniemy i umierać.
Jeśli pod nawałem przeciwności nie poddajemy się rozpaczy, to za sprawą krzyża, który służy nam za wzór i oparcie. Jeśli z ufnością spoglądamy poza grób ku odrodzonemu życiu, to dzięki Chrystusowemu krzyżowi. Bądźmy więc wierni Chrystusowi i Jego krzyżowi. Wierność krzyżowi to także wierność tym ideałom, których krzyż jest wyrazem. Chodzi tu przede wszystkim o miłość, miłość ofiarną, wierną, przebaczającą, cierpliwą. Jezus dźwigał krzyż i wzywał swoich uczniów, by czynili podobnie. Również i my, którzy winniśmy naśladować Jezusa, nie możemy stronić od krzyża. Wciąż bowiem są aktualne słowa naszego Mistrza: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Całe ziemskie życie Jezusa było związane z krzyżem i trudem podejmowanych z miłości do innych. W Ewangelii nie znajdziemy ani jednego miejsca, z którego wynikałoby, że Jezus myślał tylko o sobie, że chciał sobie wygodnie ułożyć życie. Był cały dla innych. Otoczony ludzką biedą, materialną i duchową, karmił głodnych, przebaczał grzesznikom. Swoim uczniom stawiał ideał ubóstwa, który nie odpycha najuboższych, oraz ideał cichości, która nie pokłada nadziei w sile i krzyku. Chciał, by jego uczniowie byli miłosierni, bezinteresowni, czystego serca i ludźmi pokoju. Za apostołami poszło tysiące wyznawców Chrystusa, którzy oddali życie za swojego mistrza. Takich ludzi nie brakuje także i w dzisiejszych czasach. Pewien kapłan odwiedzający chrześcijan, katolików w Libanie spotkał młodą dziewczynę o imieniu Maria. Była sparaliżowana.
Przyczyną jej stanu były tortury, jakimi poddali ją muzułmańscy ekstremiści. Za to, że broniła przed profanacją Jezusa Eucharystycznego. Na jej ciele, rozpalonym do czerwoności żelazem, wytatuowali duży krzyż. I wtedy ów kapłan zapytał ją: gdyby ci przyszło jeszcze raz narazić życie swoje w obronie Jezusa, czy postąpiłabyś podobnie? I wówczas z drżeniem i ze łzami w oczach odpowiada: dla Jezusa uczyniłabym to jeszcze raz. Dla Marii z Libanu ukrzyżowany Jezus był najwyższą wartością, za którą była gotowa oddać swoje życie. Czy dzisiejszy świat nie potrzebuje takich ludzi jak ta młoda chrześcijanka? To prawda, że nauka krzyża nie jest łatwa do zrozumienia. Kierowanie się nią w życiu również jest trudne. Nie możemy oczekiwać, że będzie łatwo być autentycznymi świadkami Chrystusa, bo świat zwykł kwestionować Jego wartość zbawczą. Dla nas jednak krzyż Jezusa Chrystusa jest bramą prowadzącą do pełni życia z Bogiem. Dlatego też nie ustawajmy w kontemplowaniu tego znaku. Uczmy się mądrości krzyża, ceńmy go sobie, a w razie potrzeby brońmy. Jeśli naprawdę będziemy żyli zgodnie z mądrością krzyża, czyniąc to z wiarą, wówczas staniemy się mocni Jego mocą. Nie będziemy już żyli naszym życiem, ale to sam Jezus będzie żył w nas. Tak pisał poeta Cyprian Kamil Norwid. Ojcze mój, Twa łódź wprost na mnie płynie, maszt uderzy, wróć, lecz wszystko zginie. Patrz, jaki tam krzyż. Krzyż niebezpieczny, maszt się niesie wzwyż, most mu poprzeczny, synku trwogi zbądź. To znak zbawienia. Płyńmy, bądź co bądź, patrz, jak się zmienia. Oto wszerz i wzwyż, wszystko toż samo. Gdzież się podział krzyż? Stał się nam bramą. Oby ten krzyż stał się nam bramą zbawienia.